Mieszkańcy Chodzieży mieli już podwyżkę opłat za wywóz odpadów w ubiegłym roku. Ta wzrosła w kwietniu z 34 na 37 zł od osoby. Za śmieci niesegregowane trzeba zapłacić aż 74 zł. Urzędnicy sprawdzają także, czy podana w deklaracji śmieciowej liczba osób zamieszkujących daną nieruchomość zgadza się ze stanem faktycznym, bo z tym bywa różnie. Na szczęście dla mieszkańców wszystko wskazuje na to, że w nowym roku opłaty pozostaną na tym samym poziomie co w roku ubiegłym, choć
Żyjemy w tak dynamicznych czasach, że trudno mi dzisiaj powiedzieć, ile będzie kosztowało, nie wiem, paliwo i inne rzeczy za pół roku, jaka będzie inflacja, bo my niestety na to musimy wszystko patrzeć przy planowaniu tego codziennego życia miasta. I tutaj no, to jest najważniejsza rzecz, którą powinniśmy robić, czyli obserwować.
z Chodzieży przenieśmy się na północ. Tu Pilski Region Gospodarki Odpadami Komunalnymi, który tworzy 12 gmin członkowskich, podzielono na sektory. W każdym z nich jest inna stawka. Obecna umowa z odbiorcą odpadów na terenie związku kończy się w lutym.
Trwa procedura przetargowa, jest podpisana umowa na operatora na trzeci i czwarty sektor. Czekamy na kolejne rozstrzygnięcia.
Choć rozstrzygnięcia przetargu na wywóz odpadów w pozostałych trzech sektorach związku póki co nie ma, to PRGOK zapewnia.
Mimo trwającej procedury przetargowej na ten moment nie jest planowana zmiana stawki opłaty za odbiór odpadów.
Jest ona uzależniona od sektora, w którym wożone są śmieci. W pierwszym obejmującym gminy Wieleń, Krzyż Wielkopolski i Drawsko za śmieci zapłacić trzeba 41 zł, w Czarnkowie 39 zł. Dla mieszkańców gmin Kaczory, Miasteczko Krajeńskie, Białośliwie i Wysoka stawka to 37 zł. Mieszkańcy Jastrowia i Krajenki za śmieci płacą 35 zł. W Pile stawka wynosi 33 zł. W Trzciance ponoszone przez mieszkańców opłaty, podobnie jak w wielu innych gminach w Polsce, nie wystarczają na pokrycie wszystkich kosztów wywozu odpadów. W związku z tym samorząd corocznie dokłada kilka milionów złotych z budżetu. Na ubiegłorocznej sesji radni podjęli uchwałę o podwyżce opłat. Ma ona pokryć większe koszty odbioru i logistyki.
U nas przede wszystkim w gminie inaczej wygląda rozliczenie. My mamy wybraną metodę od ilości zużytej wody, wobec czego w ten sposób się rozliczamy. I faktycznie są zmiany. Zmiany dotyczą zarówno zabudowy wielorodzinnej, jak i jednorodzinnej.
W przypadku domków będzie to wzrost o złotówkę i wyniesie 14 zł od zużytego metra sześciennego wody. W przypadku bloków wzrośnie o 50 groszy do kwoty 13,50. Podwyżka czeka również mieszkańców gminy Szydłowo. Kwota za wywóz odpadów zaproponowana w niedawno rozstrzygniętym przetargu okazała się wyższa niż zakładano.
Czyli 6 milionów 600 po przetargu. Udało się przeprowadzić z firmą negocjacje, zeszliśmy do 6 milionów plus nasze koszty w około 800 tysięcy, czyli łącznie cała kwota na 2 lata przewidziana to jest 6 milionów 800 tysięcy złotych i właśnie to Będzie dawało ten skutek na podwyżkę.
Czyli dotychczasowa opłata dla osób mających swoje kompostowniki wzrośnie z 30 do 33,50 za osobę, a dla tych, którzy śmieci biodegradowalne wystawiają w brązowych workach do wywiezienia z 31 na 34,50. Zmieni się także harmonogram wywozu odpadów. Szkło i papier będą odbierane raz w miesiącu. Tyle minusy. Są także i plusy.
Udało się również przeprowadzić przy negocjacjach dodatkowe wsparcie, które trafi do organizacji pozarządowych na działania proekologiczne oraz do samorządu właśnie na edukację ekologiczną.
Czy remont drogi prowadzącej na wysypisko w Kłodzie.